Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj znajdujemy się wyjątkowo na plantacji maliny w gruncie. Spotykamy się, aby porozmawiać o regeneracji rośliny po stresach oraz powiemy o tym, co warto zwalczać w tym momencie. Jesteśmy w, na końcówce maja i jak widać rośliny bardzo mocno przeszły i odreagowały stres związany ze spadkiem temperatur, stresy związane z przymrozkami. W tym roku wyjątkowo zimny maj, w związku z czym rozpoczyna się okres bardzo intensywnej regeneracji roślin po takim dużym stresie. Czym w takim razie rośliny regenerować? Jak widać, mamy bardzo dużo masy liściowej, ale te liście no, cierpią. Widać, że roślina blokowała transport składników pokarmowych, dlatego teraz warto do zabiegów dokładać na przykład aminokwasy. Aminokwasy, które będą pobudzały roślinę do regeneracji, które będą pobudzały transport składników pokarmowych, poprawiały ten transport oraz przyspieszały również wnikanie mikroelementów. Skoro aminokwasy przyspieszają wnikanie, to do takiego zabiegu warto dokładać odżywki, mikroelementy, już pełny pakiet mikroelementów, tak żeby w pełni tą roślinę regenerować. Na kwaterach, gdzie mieliśmy problem z uszkodzeniami przymrozkowymi, warto zastosować trochę mocniejszą kombinację. Tutaj polecamy aminokwasy razem z algami, po to, żeby tej roślinie dostarczyć również pakiet fitohormonów. Te fitohormony będą wpływały na podziały komórkowe. Jesteśmy teraz w momencie, kiedy będą trwały bardzo intensywne podziały komórkowe. Zależy nam na tym, żeby te zawiązki, które zostały, były duże, żeby te owoce były wyrównane. Dlatego warto do takiego zabiegu dokładać właśnie alg. I jakie produkty? Bo mówię o aminokwasach, mówię o algach, a teraz już bardziej konkretnie. Aminokwasy roślinne i tutaj polecam preparat kaishi. Kaishi w dawce dwa litry na hektar, produkt, który właśnie zawiera te aminokwasy roślinne, bardzo bogaty aminogram, dzięki czemu te aminokwasy są szybko pobierane rośliny, przez roślinę i szybko rozpoczyna się ta regeneracja po stresie. Natomiast jeżeli chodzi o preparat algowy, to tutaj polecamy preparat shigeki, dlatego że mamy tam wyciąg z alg Ascophyllum nodosum i to będzie bardzo dobre rozwiązanie również właśnie do pobudzania tych podziałów komórkowych. Shigeki stosujemy w dawce dwa, również w dawce dwa litry na hektar. Przed nami zapowiadane bardzo wysokie temperatury. Warto w tym momencie wykonać lustrację na plantacji i zobaczyć, co się dzieje na liściach. W tym momencie będziemy szukać przędziorka chmielowca i nawet jeżeli na tych liściach niespecjalnie widzimy teraz pierwsze stadia rozwojowe, To proszę mi wierzyć, że za chwilę, w przyszłym tygodniu, kiedy naprawdę będziemy mieć wysokie temperatury, to będzie bardzo intensywny czas rozwoju populacji przędziorka chmielowca. Dlatego zwracamy na to, na to uwagę, dlatego że te maliny są bardzo wrażliwe i bardzo podatne właśnie na żerowanie tego szkodnika. Czym zwalczać przędziorka chmielowca? W malinie mamy zarejestrowany Ortus i warto ten preparat wykorzystać. Ortus działa kontaktowo, dlatego tutaj dokładamy zwilżacza, na przykład preparatu Slippa. Zależy nam na tym, żeby wykonać bardzo dokładny zabieg, dlatego że przędziorki żerują na spodniej stronie liścia i tutaj jest masę miejsca, gdzie naprawdę trudno będzie dotrzeć z substancją aktywną. Dlatego szczególnie zwracamy uwagę na technikę wykonania zabiegu. Dokładamy zwilżacz, wykonujemy mm, dokładny przejazd, można nawet trochę zwiększyć ilość wody, po to, żeby naprawdę bardzo dobrze pokryć tą roślinę tą cieczą roboczą. Tak wykonany zabieg zabezpieczy i zwalczy nam przędziorka chmielowca. Ale od kilku lat również na malinie obserwujemy szkodnika przebarwiacza malinowego. To jest szpeciel. No niestety nie da się go zwalczyć, zauważyć gołym okiem. Tutaj częściej będziemy obserwować objawy żerowania tego szkodnika. To będą takie bardzo drobne, mozaikowate przebarwienia na liściach. One w konsekwencji będą prowadzić do chlorozy, później już przy takim bardzo intensywnym żerowaniu do opadania tych liści. I o ile przędziorka chmielowca lupą jesteśmy w stanie zauważyć, o tyle tego przebarwiacza niestety nie. Ale tutaj dobra wiadomość dla plantatorów, jeżeli stosujemy Ortus. Ortus jest zarejestrowany do zwalczania przędziorka chmielowca, nie ma rejestracji na tego przebarwiacza, ale bardzo dobrze radzi sobie ze szpecielami, więc przy okazji właśnie zwalczania przędziorka będziemy zwalczać również tego przebarwiacza malinowego. Ja tutaj stoję i słyszę, jak bardzo intensywnie pracują owady zapylające. Warto zwracać uwagę na tych naszych sprzymierzeńców, dlatego wszystkie zabiegi powinny być wykonywane po oblocie pszczół. Ortus w dawce półtora litra na hektar jest bezpieczny dla owadów zapylających, niemniej jednak zabieg wykonujemy po oblocie pszczół. I tak jak powiedziałam, jesteśmy w momencie, kiedy no, rozpocznie się intensywny rozwój różnych szkodników, nie tylko przędziorka. W malinie zwracamy szczególną uwagę na mszycę oraz na młode zwójki, ale także na kwieciaka. Czym w takim razie zabezpieczać te rośliny, czym zwalczać te szkodniki? Tutaj będziemy rekomendować preparat mospilan, dlatego że mospilan wnika do rośliny, działa systemicznie, działa też translaminarnie, to znaczy, że jak będzie naniesiony na tą spodnią stronę liścia, na tą, na tą górną stronę, to on sobie bardzo ładnie będzie również przenikał do tej spodniej strony liścia. Także stosujemy mospilan. Mospilan nam zwalczy szereg szkodników, ale myślę, że tutaj będą bardziej celowane zabiegi właśnie pod kątem mszycy i, i kwieciaka, ewentualnie jak będą młode zwójki, to też je zwalczy.
Do Mospilanu warto dokładać również slipy. Dlaczego również Mospilan? Dlatego, że tak jak powiedziałam, intensywnie pracują owady zapylające, preparat bardzo bezpieczny dla owadów zapylających, ale zabiegi też wykonujemy po oblocie pszczół. Poza tym mamy też wahania tych temperatur. Mospilan jest na to odporny, tutaj nie boimy się spadków temperatur, nawet jak ta temperatura spadnie w nocy, to się nic nie dzieje, preparat sobie spokojnie krąży i działa. Ostatni temat, zwalczanie szarej pleśni. Jesteśmy w momencie, kiedy już teraz rozpoczynają się, powinny się rozpocząć ochrona interwencyjna zwalczania szarej pleśni, dlatego że następ-, następowała i następuje infekcja przez otwarte kwiaty. Do takiego zabiegu można na przykład wykorzystać preparat Botrefin, to jest, zawiera dwie substancje aktywne, cyprodynil, fludioksonil. Botrefin będzie działał i zapobiegawczo, i interwencyjnie, także kontynuujemy ochronę i zwalczanie szarej pleśni. To jest bardzo dobry moment, żeby właśnie taki preparat zastosować. Podsumowując, zwracamy uwagę bardzo mocno na biostymulację, zwracamy uwagę na regenerację rośliny po przymrozkach, poprawiamy jej transport składników pokarmowych. Tutaj przede wszystkim aminokwasy. To też ważna uwaga, do mospilanu czy do ortusa spokojnie można, czy, czy do tego botrefinu spokojnie można dołożyć aminokwasy, tak żeby w jednym zabiegu po prostu zwalczyć kilka problemów. Czyli regenerujemy roślinę po przymrozkach, zwalczamy bardzo groźne szkodniki typu przędziorki, tutaj ortus i inne szkodniki, na przykład mszyce, mospilan i zwalczanie szarej pleśni botrefin. Dzisiaj tyle z naszych zaleceń. Gorąco zachęcam do regularnego oglądania nas na portalu jagodowe kropka p l, gdzie będzie pojawiało się więcej takich zaleceń.